Mhm. A jaki samochód pan powie? Passat. A coś, a co uszkodzone? Mhm. Aha. Dobrze, i pan powie yy, do mechanika w Rumi, tak? Yy, ja będę za pięć minut tam koło pana przejeżdżał, albo nie, dobra, bo tam jest problem z jednym kołem, tak? Dobrze, ja tylko podjadę na bazę po rolkę najazdową i lewarek i wtedy za piętnaście, do piętnastu minut pana jestem. No, dziękuję.
Stary klocek wyskoczył, a yy, no, blokuje, blokuje tarczę ten, yy, no, tłoczek. Tak mi się wydaje.
Wie pan co, no bo tak jak mówię, ten klocek zewnętrzny jest w bardzo kiepskim stanie i wewnętrzny mógł być już zdarty całkiem.
No, i ten, a ten wewnętrzny
Postawiło go jakoś kantem i mógł przyblokować tarczę, bo tarcze też są, mają pęknięcia. Tu tarcze też są do wymiany obligatoryjnie, bo widzę tu pęknięcie.
do wymiany, tak. To widzę, widzę właśnie.
A mógł wyskoczyć, wypaść na, na jezdnię klocek i tłoczek mógł też coś tam zablokować, tylko że jakby tłoczek wyskoczył, to by pan miał wyciek płynu tutaj. On takiego...
Ale, ale może on do końca nie wyskoczył, tylko tyle, że, że blokuje, nie?
No może też tak być jakoś na granicy, nie?
No, no, jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba spojrzeć, nie?
Ale mówię, ta rdza, ta rdza tutaj na tej, na tym, na tej feldze to pokazuje, że tutaj się coś działo, nie? Z tym kołem.
Tak, tak, tak.
A od środka tam nie idzie za dużo zobaczyć, bo jest tarcza kotwiczna.
No nic, no. Tak, tak.
Pan zadzwonił i zasygnalizował problem z wahaczem przednim. Podobno przednie koło miało być zablokowane od, od pękniętego wahacza i wcale mnie to nie zdziwiło, bo w tych Passatach to jest norma, pękające wahacze. Ale zawsze jak przyjeżdżam do takiego jakiegoś ciężkiego przypadku z kołem czy z czymś takim podobnym, to robię pełen rekonesans, bo muszę mieć sto procent pewności, co jest uszkodzone i jak do tego podejść. I to przejrzałem sobie wszystkie cztery koła. Ku mojemu zdziwieniu wszystkie wahacze na miejscu. Klient też był zdziwiony, no ale ewidentnie jakiś problem. Więc rozciągnąłem sobie linkę, postawiłem pachołki, żeby żaden pieszy się nie przewrócił o napiętą linę. Słuchajcie, delikatnie naciągam go liną, żeby zobaczyć, co się będzie działo. No i stoi jedno koło z tyłu. Prawe tylne koło zablokowane. Żeby to zrobić tak podręcznikowo, trzeba było podłożyć rolkę pod to koło i go wciągnąć na rolce. No ale pan się tutaj bardzo spieszył i prosił mnie, żeby zrobić to jakkolwiek. No i po prostu wsiadłem i tym samochodem wjechałem. I taka ciekawostka, to koło się kręciło do tyłu swobodnie, ten samochód się kręcił, toczył. Nie było problemu ze zjazdem z lawety. I zaraz ktoś powie, no to trzeba było tyłem wjeżdżać na lawetę. No tak, ale jakbym tyłem wjechał na lawetę, to bym potem przodem musiał zjeżdżać. I tak w koło Macieju. No. I rozwiązanie zagadki jest takie, że po prostu wewnętrzny klocek był już samą blachą.
Kantował się o pękniętą tarczę. Do tyłu jeszcze pod jakimś takim kątem to się ustawiało, że się kręciło. Hałasowało, ale kręciło. A do przodu klocek wpadał właśnie w taki rant pękniętej tarczy i to się już nie chciało kręcić. I słuchajcie, mamy akurat teraz letnią porę i nic się nie wydarzyło. Po prostu pan wcisnął hamulec, tarcza pękła, klocek się skantował, zablokowało koło przy małej prędkości. Pan nie pojechał dalej, ale wyobraźcie sobie, że jest zima, że jest ślisko i przy hamowaniu blokuje wam na amen jedno tylne koło. Lecicie bokiem jak Maciej po lody.
Bo ja panu powiem, że ja jeszcze patrzyłem, bo tutaj potrafi czasami ta dźwignia na zacisku nie odskoczyć.
Zostawimy to auto.
W tych Volkswagenach tam jest taka dźwignia ze sprężyną.
Mhm.
I jak zaciski są stare, to one nie odbijają.
No.
I wtedy trzeba młotkiem puknąć tą dźwignię od, od tyłu i ten hamulec ręczny odpuszcza i można jechać, nie?
Chyba tak.
Ale tutaj one są odpuszczone, więc tu jest jakiś inny problem.
Nie, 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 to spokojnie.
Taka Octavia to jest chyba trzynasty rok. Tutaj się posypało sprzęgło. Zaraz wam to odpalę, bo dosyć spektakularnie. Bo posypało się na amen. Nawet na wolnych obrotach przy odpalonym silniku słychać, że coś tam jest właśnie z dwumasem, z całym sprzęgłem. Także tutaj na pewno pójdzie komplet do wymiany. Tutaj żadnych półśrodków się nie da zastosować. Ale pokażę wam, jak on pracuje. Ogólnie to jest fajny samochód. dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Pedał jest taki, przepraszam, nie można używać słowa pedał, ale wiadomo, o co chodzi, jest gumowy. Trochę hałas od tej ulicy, ale no, że tak powiem, gołym uchem dokładnie słychać, że hałasuje sprzęgło. Mało tego, ten silnik trochę dudni, to co się mogę poskarżyć na ten samochód, to ten silnik trochę dudni, tak jakby miał wytępioną ekologię, bo po prostu pewnie ma pustego D P F-a, kata i te wszystkie inne ekologiczne sprawy. No i trochę czuję jak... No i szczypie w oczy, także na pewno tu jest ekologia wytępiona. I co się mogę jeszcze poskarżyć? Co mi tutaj jeszcze podpada w tym samochodzie? Opony, no niby szesnasty rok, ale zobaczcie, są tragiczne. To jest po prostu tragedia. I hamulce z tyłu bardzo kiepskie. Takie ślady na tarczach. No to już jest tragedia, to jest do wymiany na, na zaraz. I poza tym chyba klocki z tyłu też są jakieś niemarkowe.
Powiem Wam, że te frezowania czy te nacinania w tych tarczach nie są wcale takie płytkie. Jeżeli już brakuje, jeżeli ta tarcza już jest wygładzona, to tego materiału naprawdę dużo brakuje. Także nie polecam tak jeździć. Zresztą przed chwilą Wam pokazałem, czym to się kończy. No dobra, to na tyle, słuchajcie. Dbajcie o swoje samochody. Dajcie suba, dajcie lajka, komentujcie. Staram się wszystkim odpisywać, wszystkim normalnym. A jak będą jakieś ciekawe tematy, to będę się z Wami tym dzielił.